Omoda dziewięć dwa tysiące dwadzieścia pięć oficjalnie debiutuje na europejskim rynku, zapowiadając prawdziwą rewolucję. Ten S U V z Chin łączy ogrom mocy z nowoczesną technologią hybrydową. Samochód, który potrafi jeździć na prądzie, ale nie zapomina też o silniku spalinowym. A wszystko to w wyjątkowo atrakcyjnej oprawie wizualnej. Czy mamy tutaj przepis na sukces? Tempo, w jakim chińskie koncerny zdobywają rynek europejskim, zapiera dech w piersiach. Jeszcze dwa lata temu krytykowaliśmy pojedyncze próby, a dziś obserwujemy dynamiczny wzrost. Kluczowi gracze zdobywają zaufanie klientów i zaskakują konkurencję. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Chiny zaczynają rozdawać karty w strategicznych segmentach, a Omoda dziewięć może stać się jednym z modeli, które wywrzą prawdziwe poruszenie. Przede wszystkim mówimy o dużym suwie z imponującym napędem. Finalna moc pojazdu to czterysta czterdzieści dziewięć koni mechanicznych, to wynik, który przewyższa ofertę wielu konkurencyjnych marek. Auto zachwyca nie tylko osiągami, ale również estetyką, przyciąga wzrok harmonijnie zaprojektowanym przodem, tyłem oraz zgrabną linią boczną. Wnętrze, choć oparte na sprawdzonych rozwiązaniach z innych modeli grupy, zegary, system multimedialny zostały wzbogacone o liczne detale, które nadają mu wyjątkowego charakteru. To dowód na to, że Omoda stawia na wysoką jakość w każdym calu. Serce Omody kryje w sobie jednostkę jeden pięć T G D I współpracującą z innowacyjnym układem Super Hybrid System. Dzięki baterii o pojemności trzydzieści cztery przecinek czterdzieści sześć kilowatogodzin samochód oferuje zasięg na prądzie do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a osiągi są naprawdę imponujące, przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje zaledwie cztery przecinek dziewięć sekundy. W standardowym wyposażeniu znajdziemy wszystko, co niezbędne dla komfortu i bezpieczeństwa. Doskonałe nagłośnienie, fotele z funkcją podgrzewania i wentylacji oraz imponujący szklany dach o powierzchni jeden przecinek trzy metra kwadratowego, który dodaje wnętrzu lekkości i nowoczesności. Choć cena Omody dziewięć dwa tysiące dwadzieścia pięć w Polsce jeszcze nie jest oficjalnie ujawniona, pierwsze egzemplarze niebawem dotrą do Polski, a nowy model oficjalnie zadebiutuje w kwietniu na targach Poznań Motor Show, na których oczywiście będziemy. Natomiast w salonach Omoda dziewięć pojawi się na przełomie maja i czerwca. Dla orientacji w Wielkiej Brytanii samochód kosztuje czterdzieści pięć tysięcy funtów, co w przeliczeniu daje około dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Nie będzie to model budżetowy, ale aspiracje tej marki są równie wysokie, co jakość wykonania i technologiczne rozwiązania. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o Omodzie dziewięć, a także o innych chińskich markach. Czy przyciągną Was do siebie, czy wręcz przeciwnie. My widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, cześć!